Hej mordeczki, ja jestem montażysta Jan. W poprzednim odcinku dostosowywaliśmy kanał, robiliśmy zdjęcie profilowe, czyli nasze logo, a w dzisiejszym odcinku zrobimy zdjęcie w tle na YouTubie, czyli banner. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam Cię do zrobienia tego teraz, a my znowu atakujemy na naszą platformę YouTube. Ok, jesteśmy już na naszym psim fryzjerze i dostosowujemy kanał dalej. Marka i teraz obraz banner, czyli zdjęcie w tle. Znowu mamy napisane, jaki, w jakich wielkości powinny być nasze zdjęcie w tle, ile powinno mieć mega, zalecany przez YouTube'a. I jak to robimy? Bardzo, bardzo prosto. Wracamy do naszego pięknego, darmowego programu Canva. Znowu wpisujemy YouTube. Nawet dobrze nie, zaczęli, nie zaczęliśmy wpisywać. Grafika kanału YouTube. I wyskakują nam gotowe szablony na grafikę, czyli zdjęcie w tle, zdjęcie na naszym kanale YouTube. I teraz szukamy czegoś fajnego, jak dla mnie z kategorii psiaki, ponieważ tak to robimy. Szukamy, szukamy sobie, co tu będzie ekstra. Hmm. O, mamy jednego psiaka, ale czy nam drugiego psiaka mamy? U, to już jest fajniejsze. Ale zaraz wam pokażę, dlaczego nie wybiorę tego szablonu, ponieważ całego tego psa nie będzie widać. Wszystko wam wytłumaczę za chwilę. Trzeba wiedzieć o niektórych rzeczach. Hmm. Może coś takiego prostego, żebyśmy nie musieli wymyślać. To jest... To może być bardzo fajne. Z tym paskiem po środku, ponieważ on będzie widoczny. Oraz może sprawdzimy sobie taką opcję. Ok. Naciskamy. Jest to dosyć duże. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy szablon z gotowymi zdjęciami w tle, które mi się przesunęło, plus z opisem na środku. Co możemy dać jako opis na środku? Dobra, zrobimy sobie tak. Fryzjer dla twojego Yy, oj, przepraszam. Fryzjer dla twojego czworonoga. Możemy sobie każdą czcionkę osobno zmienić, dostosować do naszych potrzeb. Czy my mamy coś tutaj takiego fajnego, fajnego? Zwię- powiększyć oczywiście. O! Zobaczcie, co już, już się coś dzieje. Tutaj może tą czcionkę damy bardziej rysunkową. Ok, bądź taką. Aha, to jest ta sama co wtedy. Dobra, zostańmy przy tym. Na razie nie wygląda to za dobrze, ale już wam pokazuję magię Canvy. Przechodzimy sobie w zdjęcia i mamy gotowe stokowe zdjęcia, które możemy użyć. Wpisujemy sobie pies. No i zobaczcie, jakie piękne no mordki tutaj są. <laughs> Wystarczy, że wybierzemy dane zdjęcie i przesuniemy sobie na jedno z tych zdjęć, które jest już w szablonie. Uwaga, tak. Zobaczcie, jakie to jest fajne. Naciskając na to możemy dostosowywać. Ciach. Już widzę, że to nie będzie wyglądać tak, jak mi się podobało. Dlatego może to powiększymy, żeby ten piesek miał tutaj swoje piękne oczka. Ok, już wygląda trochę lepiej. Znajdźmy inne fajne piesełeły. Może nie to. O, to też jest ok. Patrzcie. <laughs> Hmm, może nawet tak to zrobimy. O. Już wam wszystko pokazuję. Program Canva jest o tyle fajny, że możemy go, że pozwala nam dostosować szablony do naszych potrzeb. I widzieliście, po prostu chwyciłem za róg i zmniejszyłem napis. Moim zdaniem możemy jeszcze bardziej zmniejszyć ten napis. Na przykład tak. Oj, cof, cofnij. I zrobić psi fryzjer. Fryzjer dla twojego czworonoga. Sprawdźmy, czy ustawiłem to na środku. Jest na środku. Fryzjer dla twojego czworonoga. Już to wygląda znacznie lepiej. Fajnie, jakbyśmy jeszcze znaleźli jedno zdjęcie podobne do tych dwóch, czyli takie dwa piękne pieski. O, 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 proszę. Czy to jest ok? Podoba wam się to?
Mi się bardzo to podoba. Dobrze, mamy takie pieski i teraz pokażę Wam, jak dodać zdjęcie w tle. Mamy już zrobione z tego projektu, mamy krótki opis. Robimy pobierz. W J P G zapisujemy projekt już jako docelowy plik. Robimy sobie tło jeden, piesek, OK. Wracamy do dostosowania kanału, przesyłamy tło jeden piesek. I teraz zobaczcie, co nam, po, co nam sugeruje YouTube. Wyświetl na telewizorze. Na telewizorze będziemy widzieć całe to nasze zdjęcie w tle, tak jak je zrobiliśmy, czyli trzy piękne mordki plus napis, tak? Wyświetl na komputerze. Na komputerze będzie tylko ten pasek, który, który widzicie, bądź wyświetl na wszystkich urządzeniach, czyli na przykład na telefonach. I teraz, dodając to zdjęcie w tle, musimy się zastanowić, czy to będzie wyglądać ok, bo już Wam mogę powiedzieć z doświadczenia, że to nie będzie wyglądać ok, bo większość ludzi w dzisiejszych czasach ogląda YouTube'a na swoim telefonie, czyli będą widzieć, wchodząc na Wasz kanał, tylko ten fragment. Zróbmy gotowe, sprawdźmy, jak to wyszło. Ok, tutaj już zapisało nam zdjęcie w tle. Opublikuj. Ciach, opublikowane. Zobaczmy ten nasz kanał. No i jak to wygląda, moi drodzy? Wygląda tak, jakbyśmy ucięli wszystkim głowy. Dlatego robienie zdjęcia w tle to jest tak naprawdę metoda prób i błędów, żeby dostosowa- dostosować to do naszych potrzeb. Żeby to wyglądało naprawdę ładnie, spójnie i patrząc na to zdjęcie w tle od razu chciało się klikać i oglądać wideo. Dlatego zrobimy małą popraweczkę. Tak jak wspominałem w poprzednim filmie, ja zazwyczaj nie kasuję danego, danej strony z projektu na Canvie, tylko robię kopiuj, tutaj tym kopiuj, powiel stronę i bazuję sobie na tym, co już mamy. Możemy sobie naszego piesełka, o, powiększyć jeszcze bardziej. I mniej więcej wiemy, że te tutaj fragmenty będą na naszym, oj, tu, zdjęciu w tle, tak? Więc tego piesełka też sobie powiększymy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, i tego piesełka też sobie, mu się przekręcił, też sobie powiększymy i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Szkoda, że mu oko zasłaniamy. Może dajmy jeszcze więcej i tak. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Okidoki, dobra. Testujemy, sprawdzamy. Pobieramy drugi raz zdjęcie w tle. Pobieramy tylko drugą stronę. Zapiszemy to sobie jako tło dwa pieseł. Znowu robimy dostosuj nasz kanał. Zmień. Tło dwa pieseł. I uwaga. No, będzie to już wyglądać lepiej. Chociaż tego psa po prawej bym jeszcze obniżył, ale nie wszystko da się. Ok, gotowe. Publikujemy. Sprawdzamy nasz kanał. No i widzicie, już, już to wygląda o wiele lepiej. Fryzjer dla twojego czworonoga, psi fryzjer, logo pieseł. Zróbmy na szybko jeszcze. Przechodzimy jeszcze raz do Canvy. Kopiujemy sobie i tego naszego czworonoga powiększamy. Jeszcze mordko cię powiększymy. Sprawdźmy. O. Trochę do środka. Tego trochę do środka. Dobra. Ostatni raz. Pobieramy tylko to zdjęcie nowe. Ja wiem, że to może się wydawać głupie. Są różne techniki na przykład, w których możemy sobie zrobić prostokąt, naszkicować tło trzy pieseł, naszkicować sobie na kanwie właśnie w formie prostokątu, gdzie są najważniejsze punkty na zdjęciu w tle i do tego dopasowywać. Oczywiście ja z doświadczenia wiem, że możemy to też robić tak jak teraz ja robię metodą prób i błędów. Za, jak dla mnie jest to szybsze, ponieważ raz, dwa, trzy, jak widzicie, trzecia popraweczka, no i elegancko. Opublikuj. Zobacz kanał, czy już nam poprawiło. No okej, wiemy co się dzieje. Nawet bym powiedział, że na tym etapie moglibyśmy wyrzucić ten napis fryzjer dla twojego czworonoga, bo i tak wiadomo, o co chodzi. Są emocje, są ładne oczka piesków. Widać, że potrzebują naszej pomocy, czyli fryzjera, albo już otrzymali tą pomoc. Dlatego wszystko składa się w fajną, spójną całość. Dobrze. W dzisiejszym odcinku zrobiliśmy sobie nasze zdjęcie w tle. Użyliśmy znowu do tego darmowego i niezastąpionego programu Canva.
I co? Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam i do zobaczenia w następnym odcinku, ponieważ będziemy sobie robić znak wodny i jednocześnie pokażę mały trik, który pozwoli zwiększyć ilość subskrybentów oglądających nasze wideo.